No elo, dzisiaj Atalia, widzicie, tutaj będzie bita za moment. Pod ostatnim filmem zauważyłem, że mnóstwo ekspertów się zaczynało odzywać w sprawie ulepszania tych oto legend. Pytają się, coś tam było, że najpierw powinny być lukrowane, ulepszane, że naszyjnik to nie, ten pierek to po co w ogóle ulepszasz, a nie lepiej herami i ble, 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 ble. Oh, Boże, ludzie, herami. Spójrzcie, taki pierek, herami, taki mieczyk, kurde, 3600. Pff. No, przecież tego się nie opłaca. No nie opłaca się tego herami. Ja to ulepszam sobie unikatami, ulepszam sobie systemem, w sensie tego samego, ten sam typ wrzucam w legendę. No i to się, kurde, ekstra pięknie ulepsza, a wy tam mi jakieś gadacie pierdoły mi tu wypisujecie <laughs> w komentarzach. Dobra, co oddasz, Atka? No i Atka oddaje. No a w sumie rękawice. Dobra, łapę, może coś spadnie i wrzucimy sobie do legendy. Tutaj patrzcie, pierek, elegancko, widzicie? Widzicie? <laughs> Widzicie? No właśnie, co wy się tam wypowiadacie w tych komentarzach? Kurczę, secik heroiczny i będziecie mi tu gadać. Dobra, spada coś czy nie? No, jest, talizman. No ale talizmanem to nic nie ulepszę. Spójrzcie, moi drodzy, wbijam sobie do miasta, patrzę skrzynkę, a tutaj taki prezencik, największy kawałek tortu urodzinowego i takie oto życzonka od pana Palmarzeń. Pozdrawiam cię, mordeczko. I tutaj lecisz po 3K subów. Bardzo mnie to zainteresowało. I jak ty jeszcze nie zasubskrybowałeś, to zostaw subskrypcję oczywiście na tym kanale. <clears throat> No, pozdrawiam, pozdrawiam cię. Dzięki za legendarny torcik. Pozdro. Mamy już tutaj dyszkę w grupie i co odda braciszek? O kurczę, ale rzucił uniaczami. Dobra, łapiemy sobie wszystko, bo w sumie tak. Lecimy ogra, oczywiście nie ma chwilowo. Władowałem się tutaj w impa jakiegoś kryptonim Big Mac i chyba <laughs> właśnie ich wynoszę. <laughs> Czekajcie, jeszcze tutaj, ale on już tutaj czeka frytkiem, więc chyba polegnę. A nie, jemu dotyk wszedł. Kurde, chyba jednak się wyłożę. Chociaż diamencik? Aj, kurde, brakło chyba 1%. Albo unik mi styknie. Kurde, nie... Kurczę, padłem. <laughs> Mamy już przyzylacza 4%. Nie spodziewaliście się go w dzisiejszym odcineczku. Kurde, legendarny kaptur. O kurczę, i to jeszcze na te profesje moje. <laughs> Ty, ale muszę chyba go iksować, bo tutaj mnie zawołał. Gzy Alsua. Już tu piszę do Alsua, że gezetki. To dajmy mu na Xa. Niech ma chłopina. Czekajcie, zrobię sobie screena aż.
Jo pierdykam, jo pierdykam, ale mu dało, ale mu dało legówę. Czekajcie, ale Suo złapał? Czekajcie. Ale Suo otrzymał... Tak. Demoniczne tabernakulum. No to GZ-ki, byczku. Kurczę, szkoda, że nie zbroja, bo ja bym złapał. <laughs> No GZ-ki, GZ-ki. O kurczę. Chciałem powiedzieć, że leci mi leguwa, ale jednak spadła mi herozbrojka, więc spoko, spoko. Podoba mi się to. Jaki donejcik od Wildfrenzacha. Przed chwilą dostałem 21, teraz 84M plus jeszcze tam jakieś uniacze. W ogóle on sprzedaje całe swoje EQ, więc podejrzewam, że kończy gierkę. Ale dzięki za donejciki ze 100M. <laughs> Pozdro. Widzowie, widzowie! <laughs> Kolejna legenda, spójrzcie to. <laughs> Lega spadła. Pierwsze bicie, teraz tak wróciłem randomowo po powrocie do domciu, wszedłem tak o i <laughs> legenda z Cerasusa i to na tancerza i na łowcę, czyli w sumie tą, którą kurde w sumie nie chciałem zlotać, no bo chciałem bardziej na Palawoja, no ale <laughs> w sumie też całkiem spoko, więc git, git, git. O, jeszcze bestial. Dobra, to nawalimy. Kurde, dobra, dawaj, wbijamy i tutaj ładujemy wariata. Kapitana Koksa. Mam nadzieję, że mój kompan ma dwurękę. <laughs> Dawaj, walimy go, nawet pisał. No kurde, leguwa tak o, Cerasus. <laughs> No beczka, beczka. Z Cerasusa chyba nawet Hera nie zlotałem. Nie, zlotałem chyba. Mieczyk Hero. Mieczyk Hero zlotałem. I teraz legenda. No kurde, łapki, leguwa, hełmik, no koks, koks, te drzewa są kozackie, podobają mi się. Dobra, kapitan Cox już chyba tak troszeczkę tutaj umiera nam. Czekaj, bo ten ma niszczyciela, czyli dwuręka siada elegancko. Gierka tutaj jest, ślicznie, zaraz ci coś, <laughs> zaraz mu pokażę tą legówę. No ale niesamowity, no niesamowity fuks, to mi się podoba. No tak trzeba grać, tak trzeba grać. Szkoda, że 3 sety na przykład tak nie oddają. Chociaż kamyk z furka oddany, więc no pokażemy bestialowi. No chodź tu, handel. <laughs> Teraz <laughs> pokażę mu, zobaczymy co odpisze. <laughs> Ale numer. Aha, ja tu szedłem. <laughs> Nie. O kurczę, czyli chyba mu wybiłem. No dobra, trudno. Już wiem, komu wybita jednak legenda, bo tu Furnak stał <laughs> mulciaczkiem. Dobra, dobra, dobrze, dobrze, dominacji leguwa wybita, tak to on by zdobył. Nie, pewnie by nie zdobył, ale mniejsza. Dobra, elegancko go tu robię.
Ej, ja już go tu kończę, ale on tu mulciakami, no bum bidi bye bye, psycha sitting, psycha sitting, chłopco kurde już się spłakał. Na mulciaki pologał, widzicie jak to jest. No leguwa kurde zdobyta i mulciaki się nagle odpalają. Ty, ale zobaczymy, może mu wytłukę tego bye bye'a? Dobra, nie lekam się, ryzykuję. Kurczę, dobra, nie ubiję. Aj, za bardzo, za bardzo tutaj polecieli. Ale leguwa jest, gyzy na czacie, pozdro. <laughs> No powiem wam, teraz pierwsze bicie driady i hero, maska. Kurczę, szkoda, że nie lega. Śmiesznie by było. Patrzcie, Hachiko waleczny, leci, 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 leci. Spójrzcie to. Bu, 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 zdziwko, mordo, zdziwienie, zdziwienie. <laughs> No i właśnie po to ustawiałem ten kamyczek. Po to był ten kamyczek ustawiany, żeby takich właśnie tutaj cwaniaczków uciekających móc podedać. On jest w szoku. Myśli, że tutaj kurde jakieś boty czy coś, a tu elegancko kamyczek wleciał. No i wyjaśniliśmy właśnie Hachiko walecznego. Chyba będziemy walić w 5 osób, chociaż nie jestem pewien. Dobra, jednak walnęliśmy. Hop. O kurczę. Czekaj, bo ja miałem chyba D? Nie. Dobrze, czyli taki nolocik. Wraca krwawa łaźnia. Dawno nie było, dawno nie było, bo zapominałem, ciągle coś się tam działo w jakiś weekend, że w tą sobotę mnie nie było. Tutaj już tak pozwoliłem sobie popatrzeć na przeciwników i powiem wam, że są no dosyć, dosyć, dosyć mocni. Dosyć bardzo mocni, jest 29 sekund 30, więc już muszę szybko podjąć decyzję, jakie błogo, nie wiem, weźmiemy chyba oślepkę, to będzie najbardziej rozsądne, bo tam dużo dystansowych. Nie należę do tych, którzy jestem zdecydowany. Uff, dobrze, wbiłem. Czekajcie, dajmy sobie F5. No właśnie, już mnie tutaj zaatakował. No to w sumie trzy osoby tutaj. Nie wiem, czy ta oślepka będzie działać. W sumie na łowce to nie wiem, może powinienem bardziej płomienne. Chociaż kurde, nie wiem, on mnie będzie tu tak tłukł, że zaraz chyba wylecę. Dobra, nie wiem, błysk. O, klątwa, więc subcio. Fajne, fajne to oślepienie, no tak kurczę nie wchodzi w ogóle jak na razie. Chociaż może tutaj coś ugram, ale on mi tu deszczem, kurde, tłucze. Ma OR-kę? Nie no, ma OR-kę. Kurczę. No, klątwa. <laughs> No dobra. To już chyba koniec na dzisiaj cyrku. Chyba się nie uda ugrać, chociaż, tak wiecie, gadam, gadam, a może się uda. Dajmy zadziora i kurde, może teraz mu OR-kę ominę. Albo ominę, albo nie ominę i... O kurde, leknął się. <laughs> Leknął się, co za leszczyk. Dobra, dajmy błyskawiczny. No i kurde, nie ominąłem OR-ki, ale tak to bym ominął, no. Jaki leszczyk.
Jaki leszczyk, no. El Barros. No to słabo wyszło. <laughs> Słabo wyszło z tą łaźnią. Kurczaki. Tylko że zero oślepki. No nie, no subcio. A, jest! Jest! Przepraszam, sorry. Jest. Jedna oślepka. Na końcu. Przepraszam. Przepraszam. Siadło. Więc tak. Dobrze mi poszło. <laughs> A jak ja, kurde, z kimś walczę, to co chwila oślepka, oślepka. Ach, Margonem. Fajna gierka. Polecam. Eleganckie wołanko na Herosa Dęborożec. I co odda? Kurczę, no tak. Ha. Dwa Hera, dwa uniacze. Nie mam szans złapać na pewno. Nie, mam szansę. Mam szansę złapać to. Heroiczną pomkę na maga. Dobra. Cyk, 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 cyk. I chodź tu do mnie. Kurczę, nie udało się. Dobra, mam nadzieję, że tam się odcineczek chociaż trochę spodobał. Dwie legówy spadły, jedna z Tytana, co prawda nie dla mnie, musiałem xnąć, ale ta druga z Terasusika, no elegancka, taka wiadomo, mogło być lepiej, na Pala i Woja, ale to też dobra legenda. Trzymajcie się, cześć, pa, nara.